Jak często przypominamy Wam, zapraszamy serdecznie, jak jest fajna pogoda, na zakupy swoim motocyklem do naszego salonu, do naszego serwisu. Pamiętajcie, że jak kupicie sobie odzież, to macie możliwość skorzystania z oferty wysłania Waszej oryginalnej albo odzieży, którą przyjechaliście, za darmo na wskazany adres i wrócicie sobie już na odzieży naszej. Dodatkowo macie też możliwość przetestowania czy kasku nowego przed zakupem na własnym motocyklu, więc te szczegóły na pewno Wam opowiem na miejscu. A teraz zobaczcie, jaki fajny motocykl przyjechał do nas na zakupy.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.